Nie biją.
Kastranek się z ciebie śmieje.
Sprawdza mnie, Michu! Sprawdza mnie kundel! Jaki idiota.
No to idź na sprawdzarkę, frajerze.
Ej, czy serio trzeba być takim psem?
Robisz ban.
No.
Hey, Kevin, what the fuck, man?
Ho, ona zadaje pytania, czemu po ośce tak chodzę? O, jedno się nie zgadza, bo nie chodzę, tylko kroczę. Czujesz egzotyczny zapach, to przez to, co mam pod kroczem. Nie jest to wygodne, muszę ciągle trzymać formę. Ją nakręca tylko zapach, chyba trafiłem w dni płodne. Pokręcona starsza lala widzi, że dziecko jest głodne. Od góry do dołu wszystko jest ze sobą zgodne. Najchętniej bym gdzieś ją porwał, ale nie jest to rozsądne. Lubię zapierdalać, kurwo, robię to dla sportu. Strzeliłem jej prosto w okno, a nie założyłem korku. Wasza grupa, żeby szerzej wyjść, wystawia rękę pod stół. Mamu zabroni się sama, nie patrzę na ruch tych osób. Kto by powiedział 2 lata temu, że to wyjdzie? Mieli dużo do gadania, teraz na utkanej piździe. Sam to musisz sobie wziąć, nie czekać, aż samo przyjdzie. Popa jakoś mi to wyszło, a mówili, że nie wyjdzie. Nowa posesja, ona namiętna, kocha mój zapach.